Witajcie w kolejnym vlogmasie, drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Oczywiście standardowo przywitanie musi być. Właśnie skończyłam praktyki i wracam sobie do domku. Nie powiem, że dzisiaj ten dzień należy do najlepszych, bo nie należy. Niestety tutaj można się spotkać w naszym przyszłym zawodzie, mam na myśli pielęgniarki, z obciążeniem psychicznym dotyczącym zawodu, fizycznym oczywiście też. No, więc muszę sobie dzisiaj na spokojnie wszystko przemyśleć i myślę, czy chcielibyście taki może filmik, e, gdzie opowiadam o właśnie tym obciążeniu psychicznym dotyczącym zawodu. Co myślicie? No i teraz jeszcze idę do Żabki po buły. A jeśli chodzi o ten filmik, no to po nowym roku, wiadomo, po vlogmasach i tak dalej. Jak widzicie, jestem już w domku i to jest najlepsza i moja najbardziej ulubiona część vlogmasu. W ogóle, jak widzicie, przywiozłam sobie lampę do miejsca moich studiów. Bardzo mnie to cieszy, bo no, fajniej będzie to wyglądało, bo światło mam dosyć słabe w akademiku, jak kiedyś już mówiłam na którymś vlogu, więc fajnie, że przywiozłam sobie lampę. Tutaj, wiecie, zrobimy sobie w którymś odcinku jakieś świąteczne tło, coś ładnego. Ale skupmy się na razie na naszych adwentowych kalendarzach. Yy, czekoladki. I szukamy numer dwa. Numer dwa, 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 trzy już widzę. Numer dwa jest tutaj. No to otwieramy. Ogólnie to cały dzień myślałam o tych kalendarzach i tak się jaram tymi kalendarzami. Tak mi się fajnie je otwiera. Jeszcze jak dojdzie ten z Glam Shopu, to już w ogóle będzie bardzo miło. No i mamy taki tutaj prezencik. Od razu wiem. Dobra. I teraz kalendarz Miłosza. I Miłosz to tak dziwnie zapakował, bo to jest tam, tam jest pudełko i porozrzucane są rzeczy, bo nie wszystko się zmieściło do pudełka. Dobra. Wzięłam pierwszą rzecz. Ja chyba wiem, co to jest. O kurczę! Love you! Dobra, resztę nie patrzę. <laughs> Nie wierzę, ale słodkie są. Myszka Miki. Ja cię kręcę. Idealne na takie zimowe dni. Mm. Z Pepco. Jaki rozmiar? Dobrze, że trafiłeś rozmiar. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Wiedział, wiedział, co ja noszę. Przetestujmy. O Jezu, jakie mięciutkie. Nauka idzie kiepsko strasznie. Minęły już trzy godziny i w sumie no, powtarzam sobie dopiero jeden przedmiot, a jutro mam te dwa zaliczenia. Ja nie wiem. Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym vlogmasie, bo dzisiaj mamy już Trzeci, trzeci, trzeci grudnia. Sprawdziłam tylko na kalendarz. Ogólnie to kalendarz adwentowy otworzyłam, ale zadzwoniła do mnie mama i postanowiłam nagrać jakby jeszcze raz. Ale moment kalendarzu miłoszowego jeszcze nie nagrany, więc to jest ten moment, żeby sprawdzić. Ogólnie wyglądam dzisiaj tak, bardzo em, domowo i już tak nieogarnięcie troszeczkę, bo powiem Wam, że jest już godzina dwudziesta pierwsza. Ja miałam dzisiaj tak ciężki dzień, dużo do roboty, więc postanowiłam się trochę wychillować i ogólnie muszę rozerwać tę reklamówkę, albo wiecie co, ja ją rozetnę, bo powiem Wam, że już troszeczkę nie mam siły, ale zaraz Wam powiem dlaczego. I mamy po prostu pudełko, wezmę je, otworzę i wyciągnę jedną rzecz. Nie wiem, czy widzieliście, co jest w środku w kalendarzu, bo tam ogólnie są losowo rzeczy wrzucone. I jest to reniferek. Fajny. Powiem, o nie wiem, czy dobrze widać. O, tak widać. Reniferek. I powiem Wam, że reniferek jest totalnie, totalnie w moim stylu. Ja lubię biało, szaro, retro, takie ogólne różnie odcienie szarości i bieli, jeśli chodzi o wystrój pokoju, także idealnie się nadaje do mojego pokoju, więc jestem zadowolona. Mimo że znowu trafiłeś moim zdaniem w kolejną dziesiąteczkę, więc się cieszę i już mam fajne kapciuszki. Wcześniej miałam słodycz, ale teraz właśnie ze względu na to, że wtorki mam takie y, bardzo uczelniane, czyli praktycznie byłam prawie cały dzień na uczelni, potem byłam na pole dance, dlatego właśnie nie miałam siły już otworzyć tej reklamówki. Był dosyć intensywny trening, dzisiaj ćwiczyłam wspinaczkę i taką figurkę, która nazywa się Angel, ale ogólnie jeśli chodzi o nazwy, to czasami każde studio ma inne, że jak wpiszecie Angel, to mogą Wam wyskoczyć różne figurki. No i ogólnie miałam dzisiaj dwie kartkówki, jedna poszła tak, tak w miarę, tak celując może w ocenę cztery, takie, coś takiego, no nie wiem, zaskoczyło, zaskoczyłam się, bo uczyłam się dosyć długo na to i myślałam, że potrafię wszystko, ale jak, jak widać, studia zaskakują, nie zawsze się potrafi wszystko. No douczę się oczywiście, bo to wydaje mi się, że to z moich błędów, albo po prostu z tego nieogaru rano też wydaje mi się, że takie rzeczy niektóre tam pomyliłam, że wiedziałam to, ale po prostu się pomyliłam, bo też nie za bardzo śpię od tych ostatnich dwóch dni, bo w poniedziałek bardzo dużo się uczyłam, więc późno poszłam spać. We wtorek też musiałam rano wstać, ale się przez to się uczyłam, to po prostu... A i jeszcze miałam zaliczenie z rehabilitacji, ale to już tak, tak cztery plus dostałam, więc jest nieźle, nieźle, nieźle.
I właśnie z tego jestem akurat zadowolona, a powiem Wam, że uczyłam się dużo, dużo mniej i mniej się tak jakby spięłam niż z tej anestezjologii i widzicie, czasami warto się po prostu nie spinać, bo je-, ja, jeśli się zepniesz za bardzo, za bardzo chcesz, to czasami po prostu to nie wychodzi. W ogóle przez te dwa dni zmontuję ten jakby vlogmas chyba jako jeden, bo wydaje mi się, że się nie opłaca jako dwa, będzie za krótki. Poniedziałki i wtorki nie są, nie należą u mnie do najciekawszych dni, więc sorka. Ja, no widzicie, nawet w piżamie jestem, o, pokażę Wam. O, widzicie te siniaki? Nikt mnie nie bije, to pole dance. <laughs> O, dobra. Uciekam, więc y, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, chociaż nie należał do najciekawszych. To były tylko jakieś takie moje opowiastki z dnia codziennego. Więc do zobaczenia jutro. Pa!